Cześć kochani!
Witajcie na kanale.
Co ty tak zgapiłaś tą ręką?
Tak jakoś mi przyszło.
O matko i córko. Chciałabym Was dzisiaj zaprosić na mój autorski challenge, który ym, poniekąd już powinniście znać, ale nie jako challenge, znaczy tą zabawę.
Nie wiem, co z tego wyjdzie. Paulina wymyśliła mm, ten challenge, tą rywalizację. Nie wiem, czy w ogóle to będzie śmieszne, fajne, czy, czy, czy w ogóle y, to zadziała. To, co ona sobie ubzdurała w głowie, nie wiem właśnie, czy to zadziała. Także totalnie nie wiemy, y, co z tego wyjdzie, ale kochani, zmobilizujcie nas, y, łapki w górę.
Tak. W górę!
Tak, żeby, żeby Paulina dalej rozwijała y, swój mózg i żeby dalej coś ciekawego wymyślała.
Swój mózg!
No co? No co, dobrze mówię. Tak, jak, tak, jak oni cię zmobilizują, zasubskrybują kanał, bo jesteśmy przecież fajne babki.
Nic nie mówię.
Y, jak, <laughs> no co?
Nic, nic po raz drugi.
Jak zasubskrybujecie nasz kanał, bo jesteśmy po prostu fajne, jak dacie łapkę w górę dla Pauliny za to, że w ogóle swój...
Ruszyła głową!
Tak właśnie, to ten, to, to będzie fajnie i będzie nas to cieszyć.
To będzie fajnie. Przepraszam. I będę wymyślała więcej i będę wymyślała więcej challenge.
Nadepnęłaś mnie. Takich fajnych jak ten.
O ile będzie w ogóle fajne.
No nie wiem, czy będzie fajny.
Ale bądźmy dobrej myśli, będzie fajnie, jesteśmy optymistkami, jesteśmy miłe, jesteśmy dobrze nastawione do życia. Nie wiem, czy coś było słychać, ale... Znaczy, czy zrozumieli, co powiedziałam, bo powiedziałam to znowu za szybko.
Tak.
No, ale y, mamy... Boże.
Jesteśmy dobrze nastawione do życia.
Pozytywnie nastawione do życia, tak.
Pozytywnie. Pozytywnie, tak. Tego mogli nie zrozumieć.
Dlatego teraz robimy, dlatego teraz robimy ten challenge.
Ale co, ja też tak mam zrobić?
Nie, to było moje autorskie.
Aha. Boże. Nie za dużo tych...
<laughs> Wymyśl coś swojego. No.
Nie za dużo tych autorskich rzeczy?
A ja nie wiem. Jestem oryginalna.
Dobrze. Dobrze, kochanie. Masz taki świetny humor. Tak tryskasz dzisiaj energią, radością i w ogóle.
Tak.
Wyspałaś się.
No. <laughs> No.
Poobiednia drzemka dała ci moc.
Tak jak tobie. <laughs>
Tak jak mi. Tak. I co? I możemy działać, ale musisz...
Tak!
Musisz swoim...
O, to było moje kolano!
Ale się drzesz, Boże. Znowu powiedzą, że się drzesz.
Trudno, przycisz mnie.
Dobra. Jak mam to zrobić?
Tak.
Jak mam to zrobić, się pytam.
A, nie wiem.
Jak mam cię przyciszyć?
<laughs> Nie wiem.
<laughs> O!
Nie. Yy, tak. Czyli, czyli musisz swoim kochanym widzom, starym i nowym, to znaczy starym, że już długo jesteście z nami, oraz nowym, bo na pewno są tacy widzowie, którzy widzą nas pierwszy raz.
<laughs> Nie. Urodzili się!
Nie. Którzy pierwszy raz nas widzą i którzy dopiero y, zaczynają przygodę z matką i córką. Na pewno są tacy widzowie i musisz im wytłumaczyć, na czym będzie polegać twój autorski challenge.
Znaczy, na czym on będzie polegał? No, to, to, tutaj są komplikacje.
Tak. Jak w ogóle się ten challenge nazywa?
Lustro challenge, mirror challenge, jak, jak, jak kto woli.
Jak kto woli.
I chodzi głównie o to, że zaraz zobaczycie, co będziemy robić. Ale właśnie, no, że ten, że będziemy po prostu jedna osoba jest osobą, która przegląda się w lustrze, a druga osoba jest lustrem.
Ale co?
Czyli ty musisz coś skomplikowanego robić, żebym ja tego nie umiała powtórzyć. Jak tego nie będę umiała powtórzyć, to, to punkt dla ciebie.
Mhm.
Tylko no to nie może być też tak bardzo skomplikowane, żeby to było takie trochę fair. Rozumiesz?
Ja nie wiem, czy umiem wymyślić coś tak skomplikowanego.
No i to muszą być płynne ruchy. Jeżeli tobie się skończą pomysły, to też odpadasz wtedy. To wtedy punkty dla mnie.
O Jezus, skomplikowane.
No, no bo nie możesz tak, nie możesz tak stać i się na nie patrzeć i nic nie robić. To nie jest ruch. A my musimy być cały czas w ruchu. Trzy poziomy ruchu i w ogóle i rób ta co chce, ta, tak troszkę. A ja to muszę zrobić. A potem ty.
No.
I tak się będziemy zmieniać.
Dobrze, to ty najpierw, to ja najpierw się zgłaszam na lustro. Ja będę lustrem najpierw. Żebym w ogóle mogła zobaczyć, o co w tym chodzi.
No dobra. To w ogóle y, z tym ćwiczeniem spotkałam się już pierwszy raz w przedszkolu. Em, potem nie robiłam tego w podstawówce, a znowu...
Aha, to widzowie mogą znać taką zabawę.
No dlatego powiedziałam, że spotkałam się, z, że ten, że, że mój autorski, ale mógł się z tym spotkać, tylko że ja to zrobiłam w formie challenge.
Mhm, dobrze.
A masło jest maślane, ale myślę, że rozumieją. Zaczynamy! Bo nie ma co dużo gadać, bo my już chyba dziesięć minut gadamy.
Tak?
No chyba tak.
Sprawdzę. Będą trzy rundy. Tak? Trzy rundy, czy, czy jedna runda, czy dwie?
Tak. Zależy, jak długie to w sumie wyjdzie.
Dobrze, to nie wiemy, ile będzie rund, ok? Tak się umówmy. Nie wiemy, ile będzie rund.
Nie wiemy, co w ogóle z tego wyjdzie, no spróbujemy. Bo pierwszy raz to razem robimy.
Dobra. Runda pierwsza. Ja jestem lustrem, czyli muszę robić to, co Paulina pokazuje.
A! I na tym Paulina powiedziała, że mnie złapie i mnie złapała. Myślałam, że naprawdę to jest mm, takie proste.
Takie proste.
Myślałam, że to jest w ogóle, że jak się pomylę. A widzieliście, o co chodziło? Chodziło o to, że Paulina, yy, którą? To jest twoja prawa ręka, że prawą ręką poruszyła, a ja zamiast lewą ręką, bo przecież jestem odbiciem lustrzanym, zrobiłam to prawą ręką.
Tak.
Kurczę, ale się zdziwiłam.
No widzisz? Zaskakuje ludzi.
Naprawdę się zdziwiłam. Kurczę, no.
Zamiana. Runda druga. Y, druga.
Nie, runda pierwsza, tyle że zamieniamy się tylko rolami. To jest cały czas runda pierwsza.
Aha. Aha, no dobra. Dobra, ale punkt dla mnie. Już jeden jest. Okej.
Stój. Dobra, jest. Sprawdzałam, czy jest odbicie lustrzane. Aaaa! Pokaż widzom, co jest źle. Pa- ja miałam dłonie do Pauliny, a Paulina ma dłonie do siebie.
Dobra.
Jeden, jeden. Aha! Znowu pomyliłam ręce!
A, no i ja już ten lustro.
Znowu pomyliłam ręce, to jest dziwne.
Widzisz, śmieszkowo nam to wychodzi.
To jest dziwne, ale się zdziwiłam.
Magia! Teraz? Czy teraz ja jestem twoim lustrem?
Teraz... Nie, teraz ja jestem twoim.
Już dwa punkty dla mnie.
Nie, teraz...
Teraz ja jestem lustrem.
Ja pokazuję.
Dwa punkty dla mnie, jeden punkt dla ciebie.
To jest fajne! Jezus Maria.
Ale trochę za szybko to robisz.
Tak?
No.
A to ma być trudne. Ale bo to było łatwe, ale to było łatwe.
Ale bez przesady. No i tak, a potem zaraz tak. No i to już nie było łatwe.
No to musi być trudne.
O, mm, to.
Dobra, runda, runda trzecia.
Jak ja ci teraz zrobię z jakąś... Jak ja ci teraz zrobię z jakąś nogą za głowę, to ciekawe, czy to będzie dla ciebie proste.
Runda trzecia.
Ja już stoję.
I, ale, ale, ale ty to mnie nakierowałaś mnie na tą rękę, wiesz co, nakierowałaś mnie.
Ej, ale ja zrobiłam tą ręką.
To było, to, to było nie fair, to mnie nakierowałaś i od razu mi pokazałaś, tak jak przybij piątkę, co tak się przybija piątkę?
No nie?
Tak się przybija piątkę.
No właśnie. Diabełek.
Nie myślałam, że tak szybko się dasz nabrać. Ale jest remis.
No, no tak, jest remis.
Jest remis. Jest remis, koniec, koniec, no koniec.
Już koniec? Szybciutko jakoś.
No, no trzy rundy były.
No.
No trzy rundy były, no przykro mi.
Mm, tak. Remis. No to, to <laughs> zachęcamy was też do spróbowania czegoś takiego.
No co?
Te zasady nie były jakoś tak bardzo zaostrzone, ponieważ jak wiecie, to, to był challenge, który, no, który ja powiedzmy jakoś tam wymyśliłam. No i to była taka próba i myślę, że jak jakiś youtuber nagra ten challenge sam, to już te zasady będą troszeczkę inne, może lepsze, ale dokładnie, ale zawsze to my byłyśmy pierwsze.
Może coś zmodyfikuję? I kochani, nie zadawajcie nam pytań, czy możecie zrobić ten challenge na swoim kanale. Oczywiście możecie robić wszystkie challenge, które my też robimy. Autorskie od Pauliny róbcie, nie przejmujcie się, nie pytajcie się nas.
Dokładnie.
Róbcie, róbcie, bawcie się świetnie, tak jak my się zawsze na wszystkich swoich filmach świetnie bawimy. I to jest zawsze y, główny nasz punkt, żebyś... My po prostu chcemy wam pokazać naszą radość płynącą z tego, że my się razem y, świetnie bawimy. Może czasami, no, bo ten challenge nie był jakiś tam wysokich lotów, nie?
No nie no, w końcu ja go wymyśliłam.
No nie był to.
Jak ja kocham siebie hejtować!
Nie, Paulinko, nie możesz tak powiedzieć. No. Ym, <laughs> nie wiem, zostałam bez słów. Właśnie chodzi o to, że my chcemy wam pokazać naszą radość, naszą energię. Jesteśmy wyspane, poobiednia drzemka nas pobudziła, dała nam siły. Ym, także ten, zachęcamy was do drzemek yy, poobiednich, <laughs> bo tak, tak, tak.
Tak. Popołudniowych?
Jest moc.
No.
Nie, a to tylko poobiednia drzemka i w ogóle super challenge i w ogóle świetna zabawa.
No i w ogóle fajne dziewczyny, no.
Bardzo skromne. A co tam?
No. Dobra, kończymy, bo was zanudzimy.
Papa, kochani.
Bajo.